Zaczynamy trasę zieloną. Zaczynamy od szachownicy z makaronami. Dobra. Okej. Dobra. I teraz mamy drabinki. Dobra. Kładka z A, źle. Kładka z drabinek. Dobra. O, fajnie się to buja. O, ale prosta przeszkoda. Chociaż jak za szybko będziemy chodzić, to... No i przed nami X-y. Tam jest niesamowita przeszkoda. Samochód na drzewach. Tego to jeszcze nie było. To jest. Dobra, teraz mamy X-y. Zajmiemy się standardowymi przeszkodami. A tu coś nowego. A tutaj mamy obręcze z opon, ale chyba z tira, czy z traktora. Dobra. Okej. Znowu coś nowego. Wow. Fajne. Nieźle pomyślane. Wow. O. Zaciąłem się. Dobra. Dobra. Będę musiał się zaraz odblokować. Ale jeszcze jedna. I na zjeździe się odblokuje. Okej. Tego nie lubię właśnie w tych bloczkach, że może mi się obrócić i będę blokowany bardziej niż... Dobra, teraz trzeba sobie odblokować ją całkowicie. Dobra. Teraz powinno być ok.
Okay. Czyli mamy teraz zjazd. Źle. Tak, tak, tak. Teraz będzie dobrze. I mamy zjazd. Wow! A teraz najciekawsze. Samochód, nie. Kurde. Przegięcie. Samochód umieścić na drzewach. Tego nie było. Wow. Okej. Okay. Wow. Zarąbiste. Wow. <laughs> Fajnie. Niebezpieczna kładka. Ja bym to tak nazwał. Okej. Fajnie to wygląda. Może człowiek się przestraszyć. O, jak po tybetańskim moście jakiś czy coś. Okej. Dobra. Dobra. I tu mamy ścianę, ale to jest prawdziwa ściana. A nie jak wszędzie pisze ścianka. Tu chodzę po murze. Kapitale. Wow. A co tu mamy? Tu mamy most. Zwodzony. Tak, tak. No to let's go.
Fajne. Czyściutkie. Widać, że zadbane. Obstawiam, że wymieniane. Bo przecież to nie jest nowy park. A to co? Kurde, same nowe przeszkody. Całkowicie inny park od reszty. Dobra. <laughs> Most gumy. Fajny. Takie trapezy. Ale tutaj chodzimy po moście. Fantastyczne. Dobra. Oto tu mamy siatkę. Przejście po siatce. <laughs> Beczki. Też inne. Beczki na kapuchę. Tak. Dobra. Okej. Jak się... O kurczę, buja się pięknie. Dobra. Czyli chodzimy ostrożnie. Na środku stajemy. Pięknie się buja. <laughs> I teraz mamy krzesło. Ale inne niż wszędzie. To jest niesamowite. Ja! Takie przeszkody. No. Super. A chyba się będę musiał po tamtej stronie kiknąć. Już sobie siądę. O. Dobra, no to siadamy na krzesełku. Siedzimy. Wow. Wow. Ale bajer. <laughs> Niesamowite. Dobra. To musiał się odblokować. Dobra, i tutaj mamy kładkę ze skrzynek.
I mamy koniec trasy.